Będziemy przenosili się na Noc Architektów. Okazuje się, że nie tylko Noc Muzeum, nie tylko noce różnych innych grup społecznych, ale także architekci mają swoje nocne wydarzenie, gdzie dyskutują o trendach, gdzie pokazują realia świata architektów. I z naszą kamerą był tam Mirek Riedel. Chcemy Państwu pokazać, jak zostało to zarejestrowane.
Proszę Państwa, jest Noc Muzeów, Noc Teatrów, a na Nowym Roździeniu jest druga edycja Nocy Architektów.
Dzisiaj architekci są e, jakby wiodącą grupą, która e, współpracuje z e, klientami, która narzuca pewne standardy, narzuca pewne e, style i myślę, że to jest główna przyczyna, że tu się widzimy.
Ale oprócz eventów, oprócz tych e, występów artystycznych, widziałem, że również architekci, e, to jest taka okazja, żeby porozmawiać między sobą.
No i to jest chyba główna idea tej nas, tych naszych spotkań, ponieważ e, jak wiemy, wymiana informacji, wymiana wzajemnych poglądów na temat nowych trendów, które, jak wiemy, się zmieniają dosyć często, to powoduje, że sklepy potrafią zmieniać aranżację właśnie po takich spotkaniach i po takich wzajemnej wymianie informacji, co się dzieje w świecie, w Europie.
Na Nocy Architektów spotkaliśmy również człowieka z branży budowlanej. No ale przecież to, co architekt zaprojektuje, budowlaniec wybuduje. Zgodzi się pan ze mną?
Tak, oczywiście. Jak naj...
I taka impreza właśnie, pana tutaj udział, jak pan to ocenia?
Jestem już tutaj e, trzeci raz. E, impreza bardzo fajna. E, tym razem jest e, naprawdę dużo ludzi. E, mm, wszystkie sklepy są otwarte, świetne wystawy, e, sklepy się świetnie prezentują. E, mm, bardzo dużo ciekawych rzeczy, dużo nowych rzeczy. E, po, ludzie się mm, e, tutaj mm, E, Już, już rozpoznaję ludzi, któ- których widziałem e, na ostatnich imprezach.
Noc architektów to wśród moich gości nie może zabraknąć architekta. A jest nim pani Agnieszka Gradoń, witam serdecznie. To chyba dobry pomysł, prawda, że pod jednym dachem spotyka się wielu architektów, którzy mogą porozmawiać, powymieniać się doświadczeniami.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, właśnie dlatego, że możemy się wymienić tymi doświadczeniami, spotkać się, pooglądać ciekawe rzeczy, które tutaj mamy. Studia to jest, myślę, początek i tak naprawdę doświadczenie zawodowe jest bardzo ważne. To, żeby pracować z ludźmi, żeby poznawać ludzi. Mi bardzo dużo daje praca z moimi tutaj kolegami, współpracownikami, ponieważ od nich się mogę uczyć, zobaczyć ich podejście do klienta, ich podejście do pracy architekta wnętrz. Przez to projekty są, myślę, dużo lepsze.
Branża bez wątpienia rozwija się z każdą chwilą. Jak dobrze zaprojektować, jak później wybudować, jak wyposażyć mieszkanie, to są oczywiście problemy życia codziennego, a my Państwu chcemy te życie ułatwić i różnych specjalistów do naszego programu zapraszamy po to, żeby było łatwiej. Więc proszę słuchać, pan Marcin nie wiedział, bo koncept. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Druga noc architektów za nami. Się okazuje, że taka gdzieś celebracja tego życia architektów, gdzieś integracja powoduje, że wymieniacie się doświadczeniami. Wy, twórcy, dekoratorzy, inspiratorzy, projektanci. Także później ludzie mieli całą paletę wyborów i ma być im łatwiej?
To na tym polega. Ta impreza naprawdę spektakularna, było to też widać, byli też Państwo tam. Jest właśnie po to, żebyśmy my też poznali się bliżej, żeby nas poznali architekci, żeby w bardzo fajnej, luźnej atmosferze, przy lampce wina można było porozmawiać o współpracy, bo na tym chcemy się skupić i nam również bardzo na tym zależy, żeby...
Żeby klient został obsłużony od A do Z, od projektu aż po wykonanie?
Mhm. Dokładnie, żeby właściwie mm, przychodząc architekt z inwestorem do nas, y, będzie obsłużony od A do Z.
Mówi się, że te trendy gdzieś tam wracają, czasami się rozwijają, trudno nadążyć za modą, która pojawia się na ulicach, trudno za, nadążyć również za modą, która się pojawia w katalogach takich wnętrzarskich, więc pytam, co w tym sezonie powinno się znaleźć, jeżeli remontujemy?
Profesjonalnie. U nas przede wszystkim cała nowa kolekcja od września, która się rozpoczęła od września, jest inspirowana loftowymi klimatami, chłodnymi wnętrzami. Jako że tutaj są to akurat meble duńskie, to tam od zawsze było to dominujące. Ale mamy rozwiązania do wszelakich pomieszczeń. To nie musi być dwieście trzysta metrów pofabrycznego, pofabrycznego pomieszczenia, tylko, tylko mamy świetne rozwiązania do każdego pomieszczenia.
Mówi się o tym, że te meble właśnie duńskie, te fińskie są skierowane do ich charakteru i są troszeczkę bardziej chłodni niż Polacy. My te meble przyjmujemy do naszych mieszkań i one potem wpływają na nasz charakter? Dobrze się z nami współgrają później?
To znaczy, to jest w ten sposób, że u nas jakby Jesteśmy po to i ja tam jestem po to i wszyscy, wszyscy pracujemy po to, żeby jakby pokazać, że, że te meble mają za zadanie ocieplić te wnętrza, że to niekoniecznie musi, to jest inspirowane, tak jak mówię, jakimś chłodnym, chłodną przestrzenią, ale mają za zadanie wnętrze ocieplić.
Aha.
Zresztą prostota tutaj widoczna jest, jest tak, więc jest, jest chyba głównym.
No więc właśnie, chciałem powiedzieć, że nasze studio też jest aranżowane przez Państwa. E, czuć tutaj klimat pozytywny, tak widzowie też się wypowiadają, że nieźle się na to patrzy.
Chodzi chyba o to, głównie chodzi o to w, w tych meblach, żeby, żeby to było tło do życia.
Aha.
Piękne, eleganckie, ale tło. Najważniejsi jesteśmy my w tym pomieszczeniu i o to chodzi.
Osoba zabiegana, osoba bez pomysłu przychodzi i rzuca hasło, że chce mieć klimat taki, proszę mi pomóc, może u was znaleźć receptę na sukces, żeby doprowadzić to do końca, mimo że nie mamy czasu, zajmiecie się tym?
Tak, to polega na tym, że mamy u nas coś wyjątkowego, czyli, czyli coś takiego jak usługa dekoratora wnętrz i absolutnie nie wchodzimy tym w paradę mm, architektom, bo to zupełnie osobna sprawa. Natomiast możemy jechać na miejsce do klienta, mm, możemy porozmawiać znowu spokojnie przy kawie. Podkreślam, ta cała zabawa w dekorowanie e, ma być po prostu miłym, miłym spędzeniem czasu.
Mamy się zaprzyjaźnić, tak?
I, I to jest bardzo fajny sposób, gdzie na miejscu, rozglądając się po pomieszczeniu, możemy doradzić znowu od A do Z, jak mogłoby to wyglądać.
Meble dobieramy do swojego własnego charakteru, do stylu życia?
Do stylu życia na pewno też. Ale tak jak mówię, bardziej, bardziej po to, żebyśmy się po prostu dobrze w tym czuli.
Dziękuję pięknie za rozmowę, trzymam kciuki za te nowe aranżacje i za uśmiechniętych klientów. Pan Marcin nie wiedział, bo koncept naszym gościem. Państwo rzecz jasna z nami jeszcze zostajecie. Oczywiście Ekspres Silesia toczy się dalej. Mam nadzieję, że w Państwa towarzystwie.